Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, siemaneczko, witam was serdecznie.
Słaby, pobity i zdezorientowany, bezimienny bohater budzi się.
Jednej rzeczy nie rozumiem. Nie ma Robara. Nie ma Robara, okej, bo kogo kurwa nie ma? Lee rządzi i jakby on rządzi tą całą gwardią. Jest wojna między Gornem, który pozbierał sobie jakichś ludzi, i Thorus, który pozbierał sobie orków. Oni się biją, a Lee ma to w chuju? Nie wiem, przecież idąc tym tokiem myślenia, to <laughs> przecież on jest teraz nowym królem, no, kontynentu, tak? O co chodzi? I o co kurwa chodzi? <laughs> Dlaczego ktoś to kurwa zrobił? Przepraszam. Przepraszam, że to kurwa włączyłem.
Posłuchaj mnie, Anogu. Wesprzyj mnie w zjednoczeniu Myrtany. Pomóż mi zaprowadzić pokój.
Nic nie sprawiłoby mi większej radości, lecz...
Lecz co?
To złe czasy. Nikt nikomu nie ufa. Musisz mi udowodnić, że mogę na tobie polegać.
O kurwa!
Tylko przestań się obijać.
Jestem przerażony, kurwa, jestem przerażony! Co on powiedział do mnie? Co? Dobra, idziemy do jego chatki, bo musimy zakończyć.
Parszywy złodzieju.
No nie! Nie zapisałem!
Ty biedaku.
Przestań!
Co? Gruba zabij! No nie mnie, ty debilu! O nie, pędzi się! Patrzcie, pędzi się! Bizon się pędzi! Zostaw tą krowę, gościu! <laughs> Patrz, jak patrzy zza kamienia, kurwa! Ej, gościu! Nie wolno tak robić. To mamy go.
Wątpię, czy masz.
Przestań! Natychmiast!
A. Chyba że tak. O nie, co ja zrobiłem? Kurwa, z tymi odskokami, jak to wyłączyć? Chore odskoki, nie? No nie, no przestań tak robić, ty kurwa geju! Patrz to, no i...
Skradasz się jak jakiś złodziej.
No nie! Ty... Blokowałem się. No. No blokuj się! Gerwazy ma mało HP. Nie! No nie! No nie! Kurwa, to tak dobrze szło, no dlaczego? Chyba miecz Zordona. Chodź, gościu. Teraz nie masz szansy. Uderzę go kurwa raz? <laughs> Nic nie dało przecież. Ja pierd... O kurwa, jak się wystraszyłem! Ja pierdolę! A? A patrz, kurwa! Co? Aha. Co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? Co to jest? Oho. Patrzcie na to, kurwa! Co się dzieje? Fidget spinner! Uuu, kręconko! Lecimy, panowie! Napierdalamy! Razem z bezimiennym kręcimy się! Ura! Ale zajebiście! Kurwa mać, o ja pierdolę. Dobra, muszę na takiej wiksie chyba napierdalać teraz. Co jest? Kurwa, patrz tu. O. Proszę bardzo, nie mogę kurwa ruszyć się. O, nawet podnosi przedmiot, kręcąc się. No patrz tu! O, dobra, dzięki. Dzięki, panie. Aha, zajebali wszystkich orków. Kurwa szef, ale fajnie. No, tak miało być, na pewno tak miało być. No kurwa, zabiłem tego orka! Okej, dobra, robimy fidget spinner. Nie robimy fidget spinnera. Uhuhu, ile poteczek, gościu! To jest serce lodowego kamienia.
Kiedy to się wydarzyło? 3 tygodnie temu.
Artefakt.
Artefakt?
Artefakt. Artefakty? Artefakty.
Artefaktów. Jego podwładni nie zdążyli wrócić.
Artefakt.
Artefakt.
Artefakt. Mam coś na sprzedaż? Wyjątkowy przedmiot.
Wcześniej sobie chodziłem, a teraz przychodzą: hej, mam coś na sprzedaż, wyjątkowy przedmiot. Nie wiem, kurwa, nie powie do mnie siema, elo, mam 1300 level w returningu. Mam przedmiot, sprzedam ci go. Kurwa.
Jestem mieszkańcem Myrtany i wykonuję misję.
Rozumiem. Jaką masz misję?
Zaraz się popłaczę, kurwa, <laughs> zaraz się popłaczę. Ja pierdolę, cześć. Cześć, jestem mieszkańcem Myrtany i wykonuję zadanie. Jakie zadanie wykonujesz? Dlaczego zadajesz tak wiele pytań?
Dlaczego zadajesz tak wiele pytań? Mam znaleźć w Ardei pewne przedmioty.
Jakie przedmioty?
<laughs>
Artefakt.
Kim jesteś?
Dopiero co rozmawialiśmy.
Nie pogrywaj ze mną, wojowniku. Czego chcesz? Co tutaj robisz?
Nie mogę tyle, proszę.
Mam znaleźć w Ardei pewne przedmioty.
Jakie przedmioty?
Magiczne przedmioty.
Przez całe życie wioskowe osiłki znęcały się nade mną i wyśmiewały mnie, lecz dość tego. Chcę zostać myśliwym i polować na wilki. Chcę postawić się wszystkim chłopakom we wsi, którzy znęcali się nade mną. Możesz przyprowadzić do mnie wilki, oswojone wilki, na których będę mógł poćwiczyć polowanie?
Że kurwa, co?
Jesteśmy na miejscu.
Dziękuję ci.
Czy teraz uda nam się spotkać z Lee?
Wybacz, wojowniku, ale w tej chwili to niemożliwe. Sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta. Dotarły do nas informacje, że wojna z orkami wisi w powietrzu.
Zaczynam wątpić, że ja w ogóle do niego się dostanę. Kurwa, nie wiem, mam się chwycić, może nie wiem, lin wysokiego napięcia i tramwaj kurwa udawać? No co jest? Ula momento. Bjorn się ze mną skontaktował. Poczekajcie, zaraz wam przetłumaczę, co mówi. Napierdala rap goda po niemiecku. Ach tak, już wiem. Lee powie, że nas nie zna i musimy wyświadczyć jakąś mu przysługę na reputację. Na pewno. Tak mi dopomóż Bóg, że tak się kurwa stanie. Uwaga! Czas start.
Chcę, abyś wsparł Gorna.
Nie mogę tego zrobić. Moi generałowie nigdy by się na to nie zgodzili.
To może ja porozmawiam z twoimi generałami.
Jest królem Vengardu. Został, ale generałowie się na to nie zgodzą. Nie mogę wydać... Stary, ja tu kurwa tylko sprzątam. Ja jestem jakimś tam szefem kantorku, kurwa. Trochę tam miotły mam, zamiatam sobie czasem. A ty mi tu pierdolisz, że generałowie ci nie zgodzą. Kurwa, do kogo ty przychodzisz? Idź sobie pogadać z jakąś, nie wiem, barmanką, może się zgodzi. On nie brakuje nam dużo. <laughs> Jak się kurwa wystraszyłem, ja pierdolę. Przepraszam bardzo, co to było? Co to było, kurwa? Jak mnie trafił? Okej, o. Proszę bardzo, kurwa. Fidget Spinner Edition. No co jest? O. Proszę bardzo. Nie trzymam kierownicy! Puściłem kierownicę.
Nie masz się mnie atakować! Zajmę się twoim złem.
O, fajnie odleciał. Nie! Fidget Spinner mi się włączył!
Właśnie tak!
Poskrom swój język, paladynie. Jad, który sączysz, zaczyna mnie nużyć.
Gdzie jest wojownik, który zabił Robara? Gdzie jest wojownik, który położył trupem smoka ożywieńca? Czy jego wysiłki zdały się na coś? Gdzie on jest, ten najpotężniejszy z wojów?
Stoi przed tobą!
O, co?
Jam ukatrupił Robara. Jam ukatrupił smoka ożywieńca. I ja też będę tym, który zatknie twoją głowę na włóczni, po czym ustawi ją na środku Myrtany tak, żeby wszyscy mogli cię lżeć.
Nie! Nie!
Ja...
Paladynie, przynosisz hańbę tej krainie.
Wybacz, ja nie wiedziałem.
Nie będę marnował na ciebie więcej czasu. Powiem tak, zmiany są nieuchronne, więc i ty nieuchronnie będziesz musiał zmienić własne nastawienie.
Co to kurwa jest? O, ale mi wyjebał. On ty kurwio. Jebany.
Walczyłem za tę ziemię i przelałem dla nich wiele krwi. Musiałem przezwyciężyć setki przeszkód, by ujrzeć nową Myrtanę. Sprawię, że jej chwała będzie trwać wiecznie. Zawsze będę ją chronił. Nadszedł czas zmian. Niniejszym oświadczam, że biorę Myrtanę we władanie. Niniejszym ogłaszam siebie władcą nowej, zjednoczonej Myrtany. Jam jest król Rhobar III, jedyny, prawdziwy władca Myrtany.
Wiecie co? Gówno.